Cześć, witam na kanale infouprawa. Dzisiaj krótki filmik, ale chcę Wam coś pokazać. Zobaczcie sobie na to grono. No już jeden pomidorek jest no, praktycznie do zbioru. Inne pomidorki są takiej wielkości i to wygląda dobrze. Ten sam pomidor, grono wyżej. I mamy tu takie pomidorki, to jest wszystko ok. Natomiast tu mamy takiego jednego. Następne grono. Tutaj mamy 4 pomidorki, no takie już dosyć ładne. Kolejne grono, ten sam krzak, wszystko ładnie wykształcone. I tutaj mamy następne grono i zobaczcie sobie, tutaj jest ok, tu jest ok, jest ok, jest ok. 4 pomidorki. Natomiast tutaj mamy jeszcze ich więcej. Takie kwiatuszki. Co ja z tym robię? Te pomidorki są już całkiem spore. Natomiast zaczyna mi coś tutaj rosnąć. Zaczyna mi, o, nowy pomidorek, ale ja to, to i to usuwam. Tak samo ja robię w przypadku tego wcześniejszego grona. Zobaczcie sobie, te pomidorki są ładnie wykształcone, natomiast ten tutaj, to on jest taki malutki, więc ja go usunę, żeby siła poszła w te pozostałe.
Zawsze się tak staram robić, niezależnie od tego, jakie to są pomidorki. Tutaj mamy takie i te owoce sobie jeszcze zostawię, bo tutaj jest sporo takich malutkich. Natomiast w przypadku tamtych gron to już jest usuwane, tak jak powiedziałem.
Tutaj następne grono, spójrzcie sobie, jak ładnie rozrośnięte, jednak tu już widać też to, o tego sobie tutaj obetnę. Więc to był taki krótki filmik, dziękuję za uwagę i pozdrawiam.